No i witamy serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. 251 odcinek i kolega Dyaebl. Cześć!
Dzień dobry. <laughs>
<laughs> Ponieważ zawsze chcecie, kiedy Dyaebl, kiedy Dyaebl. Oczywiście Dyaebl by mógł mi tych powtórek rzucać więcej ciekawych, ale akurat
No nie wszystkie nadają się do pokaż co potrafisz, nie?
tak jest. <laughs> Akurat udało mu się zrobić fajny meczyk czołgiem, który od niedawna jest w grze World of Tanks, czyli SU-85I. Jest to piąty TDK rosyjski premium, który tak naprawdę moim zdaniem jest może nawet i gorszy niż SU-85B, ale spytam się ciebie właśnie, jak ty oceniasz i w ogóle skąd go masz?
Oj, dawno nie grałem w SU-85 z B, czy tam SU-85, to ciężko mi jest porównać, ale jak dla mnie jest rewelacyjny, to działko jest masakryczne po prostu i z tego, co nawet mi się wydaje, bo mnie jeszcze nigdy mi na siódemki nie rzuciło, to chyba ma nawet zaniżony matchmaking, ten specjalny taki. A dostałem go jako prezent od kolegi Zoltana, który ogląda mnie i Huntusa dosyć często na Twitchu i go pozdrawiam teraz serdecznie i dziękuję jeszcze raz za prezent.
Czyli razem z Huntusem codziennie twitchujecie? Gracie na Twitchu?
No może nie codziennie, ale dosyć często.
To wystarczy na Twitchu wpisać być może Huntus, czy lepiej Dyaebl, żeby was znaleźć?
Huntus, bo to Huntus streamuje, ja mam za słaby internet do tego.
Okej, słuchaj, bo przed rozpoczęciem meczu ty mi coś powiedziałeś na temat tego czołgu, bo ja szczerze mówiąc nie wiem dokładnie, co to za czołg. Czyli jakbyś mógł w kilku słowach coś powiedzieć.
No, to jest rosyjski projekt niszczyciela czołgów na nadwoziu Panzera 3, czyli niemieckiego czołgu, który istniał tylko na papierze i wyobraźni, prawda, projektantów. On jako tako nie powstał. Miał mieć tą 85 i coś takiego to miało być. Taki ruski sztuk.
Rosyjski sztuk. Ja powiedziałem ci na początku, że właśnie moim zdaniem lepszy jest SU-85B. Znaczy nie do końca, nie? Bo kwestia jest taka, że on lufkę ma lepszą SU-85B, tylko chyba wolniejsze przeładowanie. Już teraz ciężko mi powiedzieć. Ale faktycznie ten czołg, ta lufka daje radę, nawet być może na szóstych. Matchmaking chyba do siódmych tierów ma.
Nie wiem, jeszcze mnie nigdy nie rzuciło na siódme, wiesz? Więc ciężko mi jest powiedzieć.
Dobra.
A tutaj wiesz. No, zobacz samo, jak to działo bije, no 185, tam 160 średniego ma.
Czy...
Często siada powyżej.
No, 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 no.
3,5 sekundy przeładowania, no wiadomo, na bogatości, bo z racjami bojowymi, ale mimo wszystko, nie?
No, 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 no.
Bardzo szybko przeładowuje to działko.
Słuchaj, Ruinberg, dlaczego akurat wybrałeś to miejsce bardzo po prawej stronie, a nie pchałeś się do miasta?
W mieście nie ma krzaków, <laughs> nie ma się gdzie schować. Tutaj jak się już zdobędzie ten, jak to się mówi, akademik, no to można już praktycznie połowę mapy masz ogarniętą, no i ewentualnie można też coś jakby wyjeżdżali nam na środku. W mieście można też na to miasto strzelać w razie czego, zajechać ewentualnie wroga od tyłu, no i tam wiadomo, nie? Akurat to się tak złożyło fajnie, że dużo czołgów ciężkich wroga było na tym największym bananie i było bardzo proste do nich strzelać, oni mnie nawet nie widzieli. Tu sobie strzelałem po prostu na luzaku do tych czołgów i nic mi nie mogły zrobić kompletnie. Strzelnicę miałem dosłownie. Tak jak w tym jednym odcinku na SU 122-44 na Prochorowce, z tego co pamiętam.
Tak, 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 tak. No, no, no. O, tutaj niecelny strzał.
No i tutaj niestety, ale byłoby 12 fragów, poszła kulka w gąskę.
No, niecelny strzał, no szkoda, szkoda. Był bokiem nawet ustawiany T1, ale się nie udało. Ale już zaspoilerowałeś, byłoby 12 fragów, no trudno. <laughs> Słuchaj, dla graczy, którzy jeszcze nie wiedzą być może tak dużo jak ty na temat tej gry, powiedz, dlaczego używasz właśnie apteczki dużej tej za Golda i dużego zestawu naprawczego?
Bo mnie stać. <laughs> Nie, tak serio, jak się nie używa gaśnicy, to dobrze jest mieć ten duży zestaw naprawczy, bo wiesz, jak cię podpalą, istnieje takie ryzyko, że się spalisz, nie? Ale istnieje też taka szansa, że jednak przeżyjesz to spalenie, ale będziesz miał poniszczone moduły i taki duży zestaw naprawczy naprawi ci wszystko. Plus to, że po prostu przyspiesza ci też naprawę o ileś tam tych gąsienic. No a duża apteczka, no bo żeby, no też tam jakaś dodatkowa ochrona dla załogi. Plus były na promocji, kupiłem ich dużo, zainwestowałem, no i mam.
Ten odcinek powinien... No, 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 no. Słuchaj, ale strasznie króciutko, to powinno być nawet w szybkich i wściekłych, bo niecałe, no 5 minut i masz 11 kili, nie?
No tak.
No ładnie, zerkamy na tabelę wyników, czyli SU-85I
Będzie szybki odcinek.
5300, szybko się zuplauduje, 5352 punkty, 1784 eks pojedynczy, 3525 obrażeń. No bardzo ładne te obrażenia, powiem ci, bo ja tak powiedziałem, ja niby powiedziałem, że SU-85B ma lepszą tą lufkę moim zdaniem, Chociaż bardzo podobną, ale jednak no nie widziałem takich obrażeń na Su-85B.
No jak na piąte tiery same, no to...
No i 11, prawie 12 kili. Zarobek 93 tysiące, ale chyba coś tu jakieś były promocyjne też dodatki, nie?
Tak, jakiś chyba bonus był za tam chyba 25 tysięcy czy coś w tym stylu. Wiesz, ja tutaj nic nie straciłem, także no jakoś specjalnie, no bo z samymi tymi strzelałem.
No.
Tam chyba jeden podkalibrowy wystrzeliłem pocisk, nie? Tak to same zwykłe poszły, plus jeden helk, nie? Tam na tą artę. Tak samo właśnie, a warto wspomnieć też o tych helkach na tym czołgu, warto strzelać właśnie z nich do jakichś słabo pancerzonych, jak na przykład Panzershopa.
Ja się... No, no, no.
Można naprawdę mu tam nieźle załogę poharatać, plus kosmiczny damage zrobić.
Tak jest, tak jest. Właśnie też na Su-85B noszę helki, ponieważ właśnie te obrażenia są większe. Ja mam takie pytanie jeszcze związane, bo kiedyś z tobą rozmawiałem, bo byłeś w tej kwalifikacji World of Tanksowej na pierwszym miejscu, a później wyprzedziło cię kilka osób, bo były dziwnie dodawane punkty za bitwy drużynowe. Nadal to jest, czy coś się zmieniło w tym?
Tak, nadal z tego co widzę, no ja tam to mam gdzieś w sumie, powiem ci szczerze, nie, na którym jestem miejscu, nie przykładam do tego jakoś specjalnie uwagi, ale śmieszne jest to, że wiesz, że ci goście tak cisną strasznie, żeby być na tym podium, nie? A ja mimo wszystko tego, że nie gram tych drużynówek, jednak w tej czołówce się utrzymuję, nie?
Czyli o co tu chodzi? Należy grać często bitwy drużynowe.
Tak, i wtedy skacze zarąbiście ta ocena osobista. Nie wiem jak, czym to jest jakoś ustosunkowane czy coś, ale tak to jest.
No to nic.
Nie wiem, czy to za te medale jakoś daje jakiś bonus, czy cokolwiek, nie wiem. Ciężko mi stwierdzić.
Dziękujemy, że pokazałeś nam fajną bitewkę tym czołgiem, który wart jest chyba 1500 golda.
Na razie go nie można chyba dostać inaczej, jak tylko kupić przez ten sklep.
Tak jest. No, no i co? I możesz zaprosić na huntusowe Twitche.
Właśnie, chciałem zaprosić wszystkich do mojego i Huntusa nowego klanu NT, czyli Nietykalni.
A, klanu, ja mówię Twitch, ale właśnie do klanu, bo w tej chwili jesteś w typowo polskim, Nietykalni.
A.
Kiedyś robiłem odcinek z Nietykalnymi, tam była taka dziewczyna nawet fajna, nie wiem, czy nadal jest.
Tak, jest nawet... Z tego co wiem, to nawet jest dwie, tylko wiesz, one się bardzo wstydzą i się mało odzywają.
Ja pamiętam, wtedy dałem tyłka, bo niechcąco w odcinku pokazałem jej profil na fanpage'u, później mnie okrzyczała i musiałem to wyciąć, ten kawałek, ale naprawdę bardzo ładna dziewczyna jest w Nietykalnych, ale jest nietykalna niestety, ale dobrze gra.
<laughs> No. To się jeszcze okaże.
Okej, czyli tam macie kilka klanów nietykalnych,
<laughs> Tak, jest kilka klanów, każdy na pewno miejsce dla siebie znajdzie, także wszystkie wymagania co do jakiegoś, nie wiem, jedynki, dwójki czy trójki są wypisane. Można sobie sprawdzić i złożyć aplikację do odpowiedniego klanu.
a na co dzień wpisując Huntus na Twitchu możecie znaleźć na żywo grającego Diabla i tam też możecie zadać jakieś pytania dotyczące gry, chociaż wolisz zapewne sobie pograć niż odpowiadać na te...
To nie przeszkadza mi to w zupełności. Jak mnie pytają na tym, nawet mi łatwiej wtedy jest odpowiadać, bo mogę odpowiadać na Twitchu niż napierdzielać tą klawiaturę pomiędzy bitwami. Także to mi jest łatwiej.
Mhm.
<laughs> O tyle.
Okej, no to dziękujemy za uwagę i zapraszamy do następnych odcinków.
Czołem.